Witam, zapraszam na film, w którym pokażę, jak zrobić pięknego flaminga, którego piórka będą zrobione ze zwykłych dziecięcych różowych rajstopek. Aby zrobić piórka z rajstop, będę potrzebowała drucianego szkieletu, czyli takiego kółeczka. Aby zrobić takie kółeczko, będę potrzebowała wzornik, czyli coś, na czym mogę go zakręcić. Ja zrobiłam sobie wzornik z różnej wielkości rolek, ale można użyć słoiczków, puszek, nakrętek o odpowiedniej średnicy. Zaczynamy od kółek o średnicy trzech centymetrów. Będzie ich potrzeba aż trzydzieści sześć. dwadzieścia cztery kółka zawinę ciemnoróżową rajstopką. Rajstopkę do kółka przyklejam klejem na gorąco, naciągam i znowu przyklejam. A pozostałość obcinam. Kolejnych dwanaście kółek zrobię w kolorze jasnoróżowym. Robię je dokładnie tak samo. Teraz na dużej rolce zrobię kółka o średnicy ośmiu centymetrów i owijam je na ciemnoróżowy kolor.
Teraz robię kółka o średnicy sześć i pół centymetra. Te będą jasno-różowe. Teraz potrzebujemy jeszcze sześciu piórek, czterech w kolorze ciemnoróżowym i dwóch jasnoróżowych. Robię je dokładnie tak samo. Dwa ciemnoróżowe dodamy do skrzydełek. Trzy różnej wielkości piórka stworzą skrzydełka, a z czterech zrobimy ogon. Teraz potrzebuję jeszcze zrobić dziobek mojego flaminga. Zrobię go z malutkich kółeczek o średnicy jednego centymetra. Zrobię je po prostu na zwykłym ołówku. Te kółeczka spłaszczam i wyginam, tak żeby przypominały dziobek. Owijam je również rajstopką, ale czarną. Flaming ma wygiętą długą szyję. Zrobię ją ze złożonego na pół i zwiniętego drutu. Drut okręcam resztkami rajstopek.
Potrzebujemy jeszcze nogi. Każdą nogę zrobimy z trzech kawałków drucika długości około dwunastu centymetrów. Druciki ze sobą skręcamy, a paluszki, czyli na końcu pozostałe trzy kawałki drutu, również zawijamy i zakręcamy. Oczywiście nieładnie wyglądałyby druciane nogi, więc to również owijamy resztkami rajstopek. Ja używam zwykle tą grubszą część rajstop, która nie nadaje się na robienie piórek.
Nogi po-, możemy pozostawić proste i dostosować je już po zrobieniu flaminga, albo od razu jedną z nich fajnie wygiąć. Teraz popatrzcie na wszystkie elementy naszego flaminga. Jajko ma średnicę dziesięć centymetrów. Jeżeli jajko byłoby większe, oczywiście piórka musiałyby być odpowiednio większe.
Teraz zaczynamy składanie naszego flaminga. Zawsze zaczynamy od tyłu, czyli od ogona. Ogon będzie z wąskiej strony jajka. Robimy dziurkę, wkładamy piórko ogona i dodajemy trochę kleju. Można też łatwiej zrobić dziurkę po prostu końcówką pistoletu do kleju i od razu nalać do środka kleju. Moglibyśmy oczywiście tylko wtykać piórka w styropian i one też by się trzymały, ale doświadczenie pokazuje, że one niestety po jakimś czasie wypadają, także lepiej je umocować klejem. Ogon jest już przyklejony. Teraz będziemy przyklejać piórka na brzuszku. Warto, żeby ładnie wyglądały, przyklejać je równiutko w linii wokół obwodu jajka. Najpierw jednak każdy ogonek piórka wyginam pod kątem prostym. Tak będzie mi łatwiej. Pierwsza warstwa będzie ciemnoróżowa. Aby było ładniej i kontrastowo, druga warstwa będzie jasnoróżowa. Piórka przyklejam tak, aby zachodziły na ciemnoróżowe i były pomiędzy nimi. Kolejna warstwa znów będzie ciemnoróżowa. I tak robię aż do końca jajka.
Na końcu nie przyklejam ostatnich kilku piórek, tylko najpierw wkładam szyję flaminga i dopiero na końcu maskuję to połączenie ostatnią warstwą piórek. Teraz na brzuszku pomiędzy piórkami wtykam nogi. Uwaga, jeśli chcemy, żeby flaming stał, to musimy dobrze wyważyć jego równowagę. Ale jeśli flaming będzie na jednej nodze, to i tak raczej nie będzie stał, więc nie ma to dużego znaczenia. Pomiędzy piórkami na bokach przyczepiam skrzydełka. Ale najpierw trzy piórka ze sobą sklejam, tak żeby ładnie wyglądały. Teraz już tylko wystarczy uformować i podoginać piórka, żeby ładnie wyglądały. I nasz łabędź gotowy.
Na koniec dodajemy jeszcze oczko. Można go po prostu namalować flamastrem. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli mój film Ci się podobał, to daj mu lajka. A jeśli zainteresowało Cię to, co pokazałam, to zobacz inne filmy, w których robię podobne dekoracje. A jeśli chcesz być na bieżąco z moimi pomysłami, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia.